Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, nazywam się Keliusz i nagrywamy kolejny odcinek z Age of History 3. Gramy Królestwem Polski. Jeżeli ktoś jeszcze nie był na poprzednich odcinkach, nie oglądał bądź nie wie jeszcze, od razu apeluję do tych osób, nagrywamy serię z Królestwa Polskiego. Mamy rok scenariuszu obecnie już 1524. Ale rozpoczęliśmy sam scenariusz mniej więcej 84 lata wcześniej, co do gry. Bo rozpoczęliśmy scenariusz 1440. Powiem tak, przede wszystkim udało nam się osiągnąć w poprzednich odcinkach wiele zwycięstw na Bałkanach. Przede wszystkim liberalizacja i osadzenie własną dyplomacją. Dzięki czemu teraz mamy dużą strefę wpływów. Raczej żadne europejskie państwo z nami by nie chciało iść w spór. A więc i także skończył nam się niestety sojusz z Rusią Kijowską. Ale na tyle dobrze, że Ruś Kijowska możliwe, że z nami jeszcze zawrze sojusz. Tak, ponieważ jeszcze się na tyle lubimy, że jeżeli zdołamy, weźmiemy z nimi sojusz. Mam nadzieję, że przed Siedmiogrodem, ponieważ Siedmiogród jest na tyle dużym rywalem, że jeżeli byśmy z Rusią Kijowską wzięli ich, to by się skończyło źle. Wiadomo, no chcemy z Siedmiogrodem sobie ugadać, że oddadzą nam Waduzej, Raświ, Krus, Użworod oraz Berychowe z poprzednich konfliktów, ponieważ ukradli nam je, zwyczajniej mówiąc. My wtargnęliśmy do Węgier w pierwszym konflikcie, chyba w trzecim odcinku to będzie gdzieś. Przejęliśmy ten skrawek ziemi, ale mimo tego szybciej opanowała Rumunia, bo to taka ala Rumunia dzisiejsza. Tego czasu jakby, nie? Ona wywnioskowała o to przy dyplomacji, przy podpisywaniu pokoju, że to im się to należy. I wiecie co? Dostali to. I to jest dla mnie wielki problem, dla mnie wielki ból, bo bardzo zależy mi na tym terenie. Przede wszystkim wzmocni integrację tych regionów z tymi regionami. Będzie szybsza komunikacja między regionami. W ogóle wszystko wiecie sami, co jak. A więc bez niepotrzebnego gadania i przedłużania zaczynajmy. Zamiarem dzisiejszego odcinka możliwe, że będzie sojusz z Rusią Kijowską jak najszybciej się tylko da, oby nie podpisał z Siedmiogrodem i mieć nadzieję jak największą. Dlatego poprawiamy relacje, żeby Rusi Kijowskiej było ciężej zdecydować, z kim chce zawrzeć sojusz. Dzięki czemu kupujemy czas na tym, że spada nam agresywna ekspansja. Jeżeli spadnie do minus tylko 30, To jest bardzo wysokie prawdopodobieństwo, że będzie nas stać na wzięcie z nim sojuszu. Zobaczymy, jak szybko spada, bo to też jest bardzo ważny element. Raczej nic nie powinno się dziać. Dobrze, załatwmy sprawy. Misje dostępne. Mistrzostwo siły. Zwiększ poziom lokalnej siły roboczej kilkakrotnie, aby zapewnić swojemu imperium zasoby potrzebne do ekspansji i obrony. Oczywiście. O, dostajemy od razu w Bydgoszcz ładną inwestycję. Dostępne dziedzictwo cywilizacji. Mamy 400 punktów, ale czy chcemy je wydać teraz? To jest pytanie. I możemy powiedzieć, że w sumie byśmy mogli gdzieś wydać. Moglibyśmy. Na pewno centra innowacyjne by się nam przydały. A więc jeszcze kolejne. Ulepsz Akademię Wojskową. Moglibyśmy niby... Ale... Dobrze, mamy pieniądze na to, możemy wydać. Atak i tak dalej będzie zwiększony. Stać nas, to możemy zainwestować. Jeszcze jakie sprawy? Brak doradcy. Poumierali nam. I teraz trzeba tak. Wybierzemy tego. Oraz bardzo w badania byśmy musieli pójść. To będzie dobre. Jesteśmy na drugim miejscu obecnie. Londyn, Królestwo Anglii jest najbardziej rozwiniętym państwem. To jest szokujące wieści, jeżeli patrząc na to, że oni ile mają tych tutaj ziem. Bardzo mało. Jeszcze kolonizacji nie zaczęli? Nie, już zaczęli. O panowie, zaczęli kolonizację Brytole. Od Santiago. Tutaj. Całą Dominikanę będą chcieli przejąć pewnie. Tak patrzę sobie, mamy taki rok, w którym jeszcze Kopernik istnieje. Nie doszło do rozbiorów Polski jakichkolwiek, nie doszło do inwazji. Mamy wolność, mamy królestwo. A więc myślę, że trzeba coś z technologią zrobić. Od razu po tylko tym dekret ekspansji kolonialnej jest must have'em. Polacy muszą mieć kolonię. Tak myślę, wiecie? Nie będzie trzeba wtedy w konflikty w ogóle wchodzić poza tym. Jeżeli coś skolonizujemy, no to tylko, wiecie, bierzemy tych, których musimy naprawdę już wywalić, nie? Z ziemi.
Kusi strasznie. Jak to tak? Strasznie dużo miejsc, gdzie byśmy mogli kolonię założyć. Tak sobie zastanawiam się, czemu by nie Piteska Way. Stany Zjednoczone założymy. Albo od Fundlandii. Bym powiedział tak. Przede wszystkim musimy się szykować. Ulepszymy wszystkie półki. To nie jest droga inwestycja. Okej. Rozejmy pominęły. O, i co się stało? Zniewagę wysłali. To jest dla nas bardzo piękne. Może damy radę jeszcze sojusz wziąć? Bo Ruś Kijowska nawet by była dobrym sprzymierzeńcem. Powiem sobie tak szczerze. Bo jeżeli byśmy mieli Ruś Kijowską, możemy zawsze wypowiedzieć razem wspólnie wojnę Wielkiemu Księstwu Litewskiemu chociażby o Wołyń. I wtedy Wołyń jest mój. Ale dobrze. Wracając, zainwestujmy. Dobra, zainwestowaliśmy. Coś się niecoś rozwijamy. Stworzę nową armię z osadników, bo niestety trzeba. Powiem tak. Z Radomia niechaj będą. Niechaj będą z Radomia. Powoli nam się kolonizatorzy rekrutują i mamy ich. Damy w porcie w Gdyni. Tutaj dowódcę jakiegoś weźmiemy, żeby mieli. Nasza cywilizacja przeżywa złotą erę dobrobytu. To jest też dobre. Dobra.
O, samą Italia coś tutaj wzięła nieco. Ryga także. No, Łotwa coś się tak pojawia niedługo. A to już powinniśmy to tutaj dać. Punkty przewagi. Badania jeszcze szybciej. I teraz tak. Mikołaj Kopernik już tutaj niestety będzie nam chyba umierał. Nie jestem w historii dobry, ale powiedzmy tak. Gameplay mamy luźny, więc nieco taki ala roleplayowo byśmy mogli powiedzieć, jeżeli Mikołaj Kopernik był fanatykiem wręcz obsesyjnym, żeby udowodnić, że Ziemia jest okrągła, że można przepłynąć z jednego z kraju na drugi, nie gubiąc się ponoć i spadając z dysku. To moim zdaniem mogłoby to być dosyć ciekawe rozwiązanie, żeby tak jakby jego syn poprowadził tą całą wyprawę, nie? A więc i moim też zdaniem, jeżeli tu przybliżymy, mamy tutaj ich. Dobra. Ekonomiczny. Co dopiero go zatrudniłem prawie, że, ale to i tak padło, nie? I tak padło. To jest problem. Z Węgrami się lubią. Zaoferujmy sojusz. Dalej odrzucają. Miejmy nadzieję, że przyjmą jak najszybciej. Dla nas. Czesi coś nas lubią? Wow. Ale są już w sojuszu, więc nie możemy.
Oho! Tutaj widzę, że coś się stało pod naszą nieuwagą. Niemcy, Prusy próbują coś tutaj wywrzeć wpływy. Wydrzeć wpływy z tego. I powiem tak, no jeżeli nie sojusznik, no to będziemy sami walczyli. Tutaj będzie trzeba interwencję zrobić. Jedną w ogóle armię tutaj wyślemy. I w końcu kamień weźmiemy. Aha. Aha, pakt obronny mają. No to nieważne. To nic nie zrobimy, bo nie chcę mnie się bawić z jeszcze innym wasalem. Jakby to był nie wasal, to można by było nawet, ale pamiętajmy, to jest dosyć mozolny proces ponownie sobie przyłączania ich. To dosyć interesująca wtedy by była sytuacja. Slawonię także będziemy niestety musieli ogarnąć prędzej czy później. Też z tego powodu, że chcemy odrodzić Węgry z kształtem Węgier. Bo to jest niemożliwe, póki Slawonia sobie istnieje. Będziemy musieli ją niestety rozparcelować jako wasala. Niestety przykro mi z tego też i powodu, ale co trzeba, to trzeba. <clears throat> Niektóre rzeczy nie da się po prostu ominąć, nie? Tak samo jak, że Prusy próbują sobie przejąć Śląsk. To mi nie na rękę obecnie. Ale czy by pytali, czy mi na rękę? No. To tak. Zainwestuję.
Co? Austria? Austria oferuje sojusz? Takie malutkie państwo? Ono mi nic w niczym nie pomoże, no to... Nie no, sobie oni po prostu żartują sobie, bo nie ma jak. Odrzucam, przepraszam bardzo. Niedługo będziemy już mogli zawrzeć z nimi. To zawsze coś. I to bodajże niebawem to. O, Szwecja. Szwecja, jak to ze Szwecją? Szwecja nawet jest spora. Z nią by nie było źle. Tylko jest daleko. To też w układzie z Księstwem Litewskim byśmy nie dali rady. Kurde. Ja nie wiem, ile to powiadomienie tutaj będzie. A, już widać. Do 26 września. No nic. Mieć nadzieję, że będziemy mogli z nimi wziąć. Uuu. Powiedzmy, wygląda na pobożnego. Będzie Henryk Pobożny Wernyczyk. No dosyć przykra sprawa.
Czekaj, już się bałem, że to sojusz wzięli, nie? Choć z nimi jakby było. Oni mają sojusz. A z nimi dalej. Dalej nie mają, ale mamy jeszcze minus 14. Niestety. Nie wiem, czy od Szwecji wziąć. A, za to, że odrzuciliśmy, to nam się wyzerowało. Chyba. Chyba dlatego. Prawie skończyliśmy w ogóle badania nad technologią kolonizacji, więc to też jest ciekawe. A tutaj widzę, że przyszło aneksją ziemia. To jest przecież Wolgast. Tu Meklemburgia. Właśnie się skończyła tutaj wojna jakaś aneksyjna. Widzę, że Niemcy próbują się tu pojednać. Powiem tak. Bawaria tutaj powinna by przejąć, tak myślę. Królestwo Neapolu. Widzę, że też Rzym próbuje się tu odbudować, więc to jest na pewno na propsie. Tak moim zdaniem. Królestwo Sardynii by musiało też z nimi wziąć w układ i wtedy by mogli przejmować już. Ale Rzym, Rzym, Rzym. Czy mają Rzym? O, to jest pytanie. To jest Rzym. Dobra. <clears throat> Tutaj będzie taka nudniejsza trochę kwestia, więc oszczędzę wam po prostu znużenia. Jako że trochę czasu zostało miniętego, dajemy rady. Możemy ulepszyć stolicę oraz już prawo o kolonizacji jest możliwe do wprowadzenia. Jest to dużym krokiem dla Polaków w stronę wielkiego, po prostu wielkiego, pięknego kraju. Jeszcze nie mają sojuszu, jest to dobry znak. I oby tak dalej było.
Ale jako że tak się stało, musimy prawo zmienić. Prawo, prawo. Akt kolonialny, dekret ekspansji kolonialnej. Ten dekret odwraca poprzedni zakaz i aktywnie zachęca do ekspansji kolonialnej. A więc i ogłaszam tym, i że dniem 19 stycznia roku 1543 za otwarcie mórz dla Polski. Wiwat! Uznajmy, że to jest tam wnuk Kopernika już, nie? Tak, z roleplayowego punktu widzenia. Mogą wypłynąć, mogą wypłynąć. Więc teraz tak. Oficjalnie jesteśmy w sumie czym? Mocarstwem kolonialnym. Tylko płynięcie jest bardzo mozolne, trochę przyspieszymy. Powiedzmy, gdzie tak dopłyniemy mniej więcej. Oho, coś zapisuje nam. Gdzie to tak byśmy dopłynęli? Dobra. I powiem tak. Mamy kolonizatorów, mamy. Nie? Więc tak, żeby założyć osadę, należy coś tam, coś tam, coś. Dobra. Maksymalna ilość osadników. Powiem tak. Założymy sobie oba. Tylko że te złączymy i tak zrobimy. Placentię zakładamy z 6000 osób, a świętego Jana z 2000.
Dobra, oficjalnie Polacy mają kolonię w Nowej Fundlandii. Co tu mówić? Generalnie w tym odcinku może dużo się nie wydawać, że zrobiliśmy, ale ważnym krokiem naprzód jest to dla Polski. Dla Królestwa Polskiego, naszego pięknego, który się rozwija, kwitnie. Po prostu będziemy niezwyciężeni. Polska wielka, jak to mówią. Teraz tak. Dobrze by było warsztaty porobić, jeżeli tutaj nie ma. Na przykład papiernia. Obóz drwali. Spichlerz możemy tu dorzucić. Znów obóz drwali. Oraz winnica. Dobra. Ile mamy odcinka? Mamy 25 minut. W sumie. To by było na tyle dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało, przypadło wam do gustu. I momencik. O. I Litwa chce z nami sojusz. Litwa. Powiem tak. Powiem tak. Brać czy nie brać? Oto jest pytanie. Na samym początku, w pierwszym odcinku chcieliśmy, a nas rywalizowali. Ale myślę, że teraz dorośliśmy do tego momentu, gdzie możemy na spokojnie zawrzeć. Niechaj to tak będzie. Ruś, przepraszam. <laughs> Teraz to będzie z Litwą. I tak niby po ich stronie, ale po naszej niby by byli, nie? Jakbyśmy anektowali. Nie wiemy. Ale możemy się dowiedzieć w następnym odcinku. To by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał, przypadł wam do gustu. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji na tym kanale, zostawieniu łapeczki oraz dzwoneczka, żeby przypominał wam na bieżąco, kiedy nowe odcinki wlatują na ten kanał. Mam także szczególnie nadzieję, że dużo osiągnęliśmy jak dla was. Jak dla was, widzowie, mam nadzieję, że dużo Polska osiągnęła. Mam nadzieję, że usłyszymy się w następnym odcinku, nie? Żeby Polska była wielka. To tak, trzymajcie się wszyscy, no i cześć.